Dobry wieczór, kochani, z tej strony Pisces Tarot e, się kłania tego wieczoru. Kochani moi drodzy, wracam już do Was. E, odzyskałam głos, jest dobrze. E, dzisiaj, kochani, kolejnego TikToczka, bo tak się zastanawiałam, co by tutaj dla Was nagrać, ale nagramy co z tą relacją na obecną chwilę. Jakie są jego e, myśli, uczucia i, za, i zamiary. Jej, jego uczucia e, i zamiary wobec Ciebie. Co z tą relacją? Co z tą relacją? Co z tą relacją? Co z tą relacją? Jego uczucia i zamiary. Jego uczucia i zamiary. Co z tą relacją? I działamy, kochani, patrzymy, co z tą relacją. E, paź kielichów. Szóstka buław. Dwójka monet. Nie wiem, czy będzie wszystko widać. Chyba widać. Um, widać, widać. Okej. Okay. Sprawiedliwość. Patrzymy dalej. E, księżyc, koło fortuny, szóstka mieczy i wieża. Mm-hmm, mm, kochani moi drodzy. Okej. Okay. Co on myśli, kochani, i co ona myśli? Paź kielichów, tu możliwe być, że twoja osoba przyjdzie do ciebie z jakąś propozy- propozycją. E, uczucie jest jak najbardziej, on myśli, on teraz działa, on teraz układa sobie tam w głowie plan. E, szóstka buław chce swojego <coughs> zwycięstwa. Dwójka monet, nieskończoność. Możliwe, że twoja osoba <coughs> przepraszam, ma jakieś problemy prawne i tutaj jeszcze kwestia sprawiedliwości, czyli on szuka jak gdyby swoich takich e, spraw. E, możliwe, że może być tak, że e, twoja osoba chce dać jak gdyby ci równowagę też w tym swoim dawaniu i braniu, czyli jeżeli, jeżeli byliście w związku, to teraz ta osoba chce do ciebie powrócić i, i jak gdyby wyrównać swoją e, sesję jak gdyby karmiczną. Ok, lecimy dalej. Eee, więc e, co czuję? No tutaj mogą być, kochani, jeszcze jakieś tajemnice. Oczywiście czeka Was nowy początek. Mocno wspomina e, szóstka mieczy przeszłość. No i może się wywierzy coś o tej osobie jeszcze zawalić. E, jeżeli chodzi o jakieś tam e, sprawy, jeżeli nawet jeżeli jest e, ta osoba w związku.
<coughs> Przepraszam. To ich związek też może się zawalić. Więc kochani, patrzymy, jakie zamiary ma ta osoba. E, Królowa mieczy. Umiarkowanie. Siódemka monet. Pustelnik. No. Tutaj twoja osoba się będzie mocno zbraniała. Nie wiem, czy widzicie, będzie dobrze widać. Tak jest, widać. Mocno się zbrania, w umiarkowaniu podchodzi bardzo tak na spokojnie w umiarkowaniu. Siódemka monet y, zbiera owoce swojej pracy. No i na razie jest w tym pustelniku, siedzi sobie, y, szuka światełka. Jest jak gdyby taka kwestia, nie wiem, czy widzicie, żebyście widzieli ten pustelnik, jest kwestia tego, żeby tutaj um, twoja osoba przemyślała pewne rzeczy. No i w tle y, mamy dziewiątkę mieczy. Co my tu jeszcze będziemy mieli? Nie wiem, że będziecie widzieć teraz. Y, dziewiątka mieczy, trójka kielichów, układy trójkowe. No chce zawalczyć ta osoba o ciebie. Piątka buław. No i mag będzie w energii maga. No stały związek. Kupiec. No, jesteś jego kapłanką. No jest tutaj też śmierć, czyli transformacja. Trochę nie podję... Troszeczkę on ma trudności z podjęciem decyzji, ta twoja osoba, ale będzie dobrze, bo mamy słońce w tle, kochani, więc e, tak to wygląda. Kochani moi drodzy, pamiętajcie o obserwacji kanału, e, o e, serduszku. Dajcie znać w komentarzach, jak rezonuje. Pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot. Pa, pa.